Ogarnij WordPressa, część trzecia. Teraz zastanów się, czy domeny, hosting i jakiekolwiek licencje, które masz na wtyczki, motywy czy jakieś inne komponenty należą do Ciebie. Jest to kluczowy element, ponieważ bardzo częstą sytuacją jest to, że jeśli ktoś robi Ci stronę, no to na początku hosting czy domena jest kupowana na jakąś firmę trzecią czy osobę trzecią, no ale de facto to nie Ty jesteś właścicielem i w przypadku jakichkolwiek problemów nawet nie możesz się komunikować z firmą hostingową, ponieważ no, nie Ty jesteś właścicielem, więc dla firmy hostingowej jesteś tak naprawdę człowiekiem z ulicy. Więc bardzo ważne, żeby sprawdzić, czy to Ty jesteś właścicielem domeny, hostingu, czy ewentualnie licencji. Jeśli nie, no to oczywiście możesz zrobić cesję tak, aby być właścicielem tych usług. To zapewni Ci takie bezpieczeństwo w dłuższym okresie, na przykład gdy potrzebujesz coś zmienić, zrobić, skontaktować się z firmą hostingową, a dana osoba, która wykupiła taką usługę, nie jest dostępna, no to będziesz mógł to zrobić samodzielnie. To była kolejna część cyklu Ogarnij WordPressa. Zostaw subskrypcję i widzimy się w kolejnej części.